Ej, wyjdziemy z tego filmu. Zdełkę. Widzisz, mnie nie bolało. Ona Bo już nie ma. Lepiej lga, nie tańcz. Ale tylko nie da się bezprzewodowo. No daj, daj, daj. Ej, ale no Ej, ale tyle, obie obiecuj, że niedużo, nie nie dużo, tylko tak słozię. Nie dużo, taki cawałe. Ona ona tam ma serio. No, ale poważnie, dajcie rózkę. No daj, no daj. Laski dużo, No daj, kochanie. No. Ej, Proszę. dwa Bo z ważny To Będzie trudne. No, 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 Nóżkę, ale dałam że się, że nie mi na ręce. Ale ja na ręce. Na ręce bo to chodź, że tu. bliżej, ale nie dosięgnę. nie dosięgnę. <grym> chodź, chodź tu, chodź tu. Ale to nic ci nie wyrwałam. Nic ci nie wyrwało. że Co? Nie, nie skosiłam cię, tu nie ma żadnego twojego włosa. Nie od tego materiału, Dena, daj nogę. <grym> daj nogę. Ale mi się nie bolało cię, to nie boli w ogóle. Daj nogę. Nie, nie! Daj nogę! Daj, daj nogę! Kuba, chodź do nas! Od kochanie! chodź! Kubuś, to Ej, chodź, Jucia, Ja Jak ci na tym Nie, to ja